Nie no, tam, on tam to pisze z tym niby wspólnie. Słuchaj. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jesteśmy w Chorzowie. Port Poetycki, państwo Dudkowie to robią non-stop. I Mirko, ty jesteś tutaj też z nową książką.
Jestem z nową książką, jestem nie po raz pierwszy w Chorzowie na porcie poetyckim.
Tak właśnie.
Byłam również tutaj z premierą wtedy nowej książki, wydanej w wydawnictwie Duży Format.
Mhm. Fundacja Duży Format, tak. No.
Tak, jakie to życie jest krępujące.
Tak.
I tutaj nawet jest zdjęcie, co jest dowodem, że tu ta książka miała premierę, czytałam ją tutaj.
To tutaj była premiera?
Tak, byłam, znaczy premiera to była wiadomo, że w Warszawie, ale taka wydawnicza, ale taka pierwsze czytanie to było tutaj.
Tak, ale później tak, ale tutaj tak. Mhm. No bo to niestety było dawno.
To było dawno, no.
Tak, ale wiersze się nie zestarzały.
No myślę, że się nie zestarzały, bo te wiersze, wszystkie moje, tak jak dzisiaj mówiłam na spotkaniu z moją nową książką, to jest książka, którą dzisiaj pierwszy raz dotknęłam i dzisiaj pierwszy raz czytałam z niej jako jedna z autorek wydawnictwa no, Convivo w serii Tangere, Ani Matysiak.
Mhm. Właśnie. Mhm.
To jest książka, którą ona przywiozła dzisiaj, chyba wczoraj wyszła z drukarni.
Powiem ci lepiej, to ja ją przywiozłem.
Aha, no właśnie to ty ją przywiozłaś.
Ponieważ <laughs> no, małe wydawnictwa muszą się wspierać. Ania nie jeździ samochodem, więc mi przesłała przedwczoraj paczkę, którą załadowałem. Po drodze wiesz, że załadowałem też moją konkurencję odwieczną, czyli Anagram.
Super. Aha. Tego było więcej.
Po drodze. Oj, tam to było dużo. <laughs> W każdym razie świeżuteńka.
Ale nie wszystko załadował. <laughs>
<laughs> Tak okazało się, że nie wszystko. Dobrze, w każdym razie, słuchaj, bardzo ładna szata graficzna. A w środku?
A w środku to jest wszystko mój mąż. To jest fragment jego obrazu. On robi ogromne wrażenie, jak jest duży.
Mhm.
No niestety już go nie ma. I jest tak.
W sensie poszedł do ludzi, tak? Został sprzedany bardzo.
Ale jest kilka obrazów. Mój ukochany, on wisi w pokoju.
A, tak, to widziałem.
Planowaliśmy, że być może to będzie okładka, ale ponieważ linia graficzna w Convivo to jest jakby śladowo, żeby ona była taka oszczędna, ascetyczna, ale przy czym no nawet nie tyle elegancka, co dyskretna.
Mhm. Mhm. Ascetycz, tak, no.
<clears throat> To pasowało. Są oczywiście trzy obrazy Bogdana, prawda?
Ale fajnie, no.
I one też miały być we fragmentach, w kolorze czarno-białym, ale Ania zdecydowała, że szkoda by było.
No nie, to już... Tak, no.
I to jest metodą, to jest malowane piaskiem.
Mhm.
Piach. To jest piachem. On oczywiście się nie sypie. To jest wszystko piach, co widać z bliska nas.
No nieźle. Ale z pigmentem? Piach z pigmentem?
Proszę zobaczyć, to wszystko jest piach. Ta faktura to jest piach.
Co ty? Tego nie będę pokazywał mocniej, bo to kupcie książkę, zobaczycie.
On jest potem, on jest potem, ja nie będę techniki, w każdym razie szybciej farba olejna spadnie z obrazu niż ten piach.
Aha, niesamowicie. Aha. No nieźle.
Miał taki okres piaskowy, może ja bardzo go lubiłam, no ale trzeba iść do przodu.
Ale twój mąż też przyjechał.
Jest, przyjechał i jeździ, jeździ.
Tak. Ale w ogóle jeździ z tobą teraz jakoś. No,
Ja to lubię, bo on nie zna moich wierszy, zanim nie wyjdą.
no co ty? Naprawdę nie pokazujesz mu?
Nie, on dzisiaj pierwszy raz słuchał moich wierszy.
Ha.
Na którymś ze spotkań, na spotkaniu jeszcze się to,
Aha.
jakie to życie jest krępujące, zaczęłam czytać wiersz, jeden z wierszy i mój mąż wyszedł.
Tak, tak.
Wyszedł, a potem mówiłam, że zaczyna się mnie bać.
A.
Nie zacytuję tego, <clears throat> bo jemu się wydaje, że albo wszystkie wiersze są nie o nim, albo o nim.
No tak. Aha.
I tam był taki wiersz, czy nie wiesz, jak to jest, gdy sama z sobą śpię i z sobą drżę aż do rana.
A, pamiętam, pamiętam, tak, tak, tak. To mocne, tak, tak.
I on wstał i wyszedł.
No nieźle.
No, tak samo
Ale to znaczy masz takiego blisko siebie fana, który mocno przeżywa twoją poezję.
moją, Julki.
No właśnie, w ogóle
Myśmy w tym roku wydały we wrześniu z tygodniową różnicą książkę. Ona wydała Wyrazy współczucia, a ja wydałam świadczenie na piśmie, przy czym spokojnie mogłybyśmy się <laughs> zamienić tymi tytułami. Tak one...
jak to jest być matką piszącą bardzo dobrą poezję, matką bardzo uznanej poetki, która też wydaje? Czy troszeczkę konkurujecie ze sobą?
Nie, no to jest takie pytanie, które ja czasami nie odpowiadam na to pytanie, bo ono jest zawsze zadawane właściwie, ale my jesteśmy tak różnymi poetkami, mamy tak różną poetykę, że gdy jest ta przestrzeń, my sobie pokazujemy wiersze.
Podglądacie? Mhm. Mhm. Jest ta przestrzeń.
My sobie pokazujemy wiersze, Julka mi pokazuje. Julka pisze wiersze malutkie, malusieńkie.
Tak, to są. Mhm.
To ma dwie książki, bo to szósta książka jej, które są pojemniejsze.
I ona bardzo się rozwina, pisze znakomicie. Ja jestem zawsze dumna. Ja jestem w ogóle, chcę powiedzieć, szczęśliwa, kiedy ktoś napisze świetny wiersz. I to nie muszę być ja.
Mhm. I to nie musi być nawet Julka, tak?
I to nie musi być Julka. Powiem taką rzecz. W tym roku moja poprzednia książka była nominowana do Kosa.
Mhm.
5 osób było nominowanych do Kosa i ja wiedziałam, kto wygra tego Kosa. Ja wiedziałam, kto wygra tego Kosa.
Mhm.
Ja to udzieliłam wywiadu przed ogłoszeniem wyników w Bydgoszczy.
Mhm.
Udzieliłam wywiadu i pani zadała mi pytanie, co jak wygram. Ja powiedziałam, że ja nie wygram, bo nie jestem swoim faworytem, ponieważ kto inny wygra.
Mhm.
Ja mam swojego faworyta i on wygra.
Mhm.
Ona mówi, niemożliwe, a pani powie, kto ja wie.
I wygrał.
Oczywiście, że pani powiem.
Mhm.
Stanisław Kalina Jaglarz.
No.
Ja byłam tak szczęśliwa, zresztą ze Stasiem my się pokochaliśmy.
Wiem, że się polubiliście. Mhm. No.
Słuchaj, to jest mój poetycki brat po prostu. A dopiero się poznaliśmy tam w Bydgoszczy.
Mhm.
Ja wiedziałam, że on wygra. Tak samo jak wiedziałam, że będąc nominowana do Szymborskiej z Galą Fiałkowską-Jakubowską, że Gala wygra, o czym ją poinformowałam.
Mhm.
Nawet Justyna Sobolewska z tyłu siedziała, ktoś tam czytał o artystach nominowanych, a ja mówię do Gali, Gala, nie krzyw się, bo przecież ty wygrasz.
Mhm. Mhm.
Potem się Justyna mnie pyta, skąd ja wiem? Ja mówię, muszę już kupić kulę i wróżyć po prostu.
No.
Ja kocham, jak ktoś wspaniale pisze.
Dobrze. Teraz będzie przerwa na reklamę. Jeszcze tego nie było u Czachora w eterze. To jest nasza redaktorka. Koniec reklamy.
Właśnie, właśnie.
Która przewiduje takie rzeczy. No.
Ja się cieszę.
I lubisz czytać właśnie, bo ty nawet potrafisz do mnie zadzwonić i mówić, ej, ty, synek, coś tam, <laughs> jest tutaj ten wiersz fantastyczny. I to jest fantastyczne, wiesz, to jest miłe, że to naprawdę masz emocje w tym, no.
Słuchaj, bo mi zależy na tekstach. Mi zależy na tekstach i nieważne, kto go napisał.
Mhm.
Jest paru takich autorów, których prywatnie nie lubię.
Mhm.
Ale ja bym nigdy nie powiedziała, którzy dobrze piszą, że oni źle piszą.
Mhm. No nie, no bo nie można ze względu na to, wiesz, animozji takich, no.
<clears throat> Ale po prostu nie ma żadnej zawiści we mnie.
Mhm.
Julka nieraz mówi, a właśnie, jak wygrał Stasio, to ja zadzwoniłam do Julki i mówię, Julka, Stasio wygrała.
No.
Julka mi 3 serduszka puściła i pisze super.
Mhm. Super, no.
Mówi, tak reaguje córka rywalki Stasia w tej piątce po prostu.
Wiem. No wiem, wiem. <laughs> No.
I tu po prostu zależy mi na tekstach, tak samo jak w redakcji.
Mhm.
Jak ktoś się upiera. To nie mówię już teraz o tych, które robię do...
Wiem, robię. Ogólnie tak.
Ale jak ktoś
Mhm.
Jak ktoś mi coś wmawia, jak ktoś głupio ze mną pracuje pod tytułem ten wiersz musi być, bo się mojej mamie podoba. Na przykład, prawda?
Mhm. To zrób pocztówkę i jej wyślij.
To ja mówię, to sobie wydrukuj takim papierze co dyplom, opraw, powieś na ścianie i sobie czytaj przed spaniem, nie?
Mhm.
On psuje kompozycję.
Ale nie psuj swojej książki, no tak. No.
Dobra książka to już jest połowa sukcesu, znaczy w tym brudnopisie. No, ostatnio dostałam dwa takie zestawy, właśnie
Mhm. No. Tak. Na razie jeszcze nie mówimy o nazwiskach.
nie mówmy kto, dwie kobiety.
Tak, ale... Mhm.
Zrobiony jest, to wiadomo kto,
Tak. Znaczy nie, no możemy powiedzieć, że Szymon Kantorski, tak.
Szymon Kantorski, twardy zawodnik,
I który wie, że powiedział, że od razu chce z tobą, ponieważ wie, że ty jesteś ostra.
bo ja tu nie powiem, jakich słów używałam przy nim, bo one są niecenzuralne, ale trzeba było trochę ruszyć tak, prawda?
Mhm. Ruszyć chłopakiem.
Dlaczego swe serce? Swoje serce. Me serce. Moje serce. Me serce bije.
Tak, to mhm.
Powiedziałbyś, me serce bije?
No musiałbym, przepraszam, musiałbym być pod wpływem różnych wtedy seplenia.
Moje serce. Albo nosić muszkę, nie? <laughs> Na przykład.
Tak.
No.
Ale ja lubię muszkę, tylko nie można dostać takich rzadziej te wiązane. No ale dobrze, ale to mniejsza z tym, no.
I słuchaj, jak wpiszesz, to ci wszystkie tak jest.
Znajdę, tak.
Także dla mnie dobry tekst to jest dobry dzień. Jak ja przeczytam rano dobry tekst, to nawet piszę do autora, ale wiesz napis, który, no fantastyczny.
Mhm. To już dobry dzień jest później. Mhm.
Fantastyczny. Ani naprawdę? Ja mówię, no przecież jakby to nie była prawda, po co ja bym się...
No. Słuchaj, to wiesz, że to jest dosyć chyba rzadkie.
Ja myślę, że to jest rzadkie i szkoda. I szkoda, bo przecież to jest razem literatura współczesna.
No. No.
To jest poezja współczesna.
I tak, ale to jest tak mała bańka tak naprawdę, bo jak wyjdziemy gdzieś tam, przebijemy tę bańkę i zobaczymy, to ludzie się dziwią, tych innych, to ludzie się dziwią, że w ogóle ktoś współcześnie pisze poezję, czy wydaje, czy co robi tego rodzaju wspaniałe rzeczy. Bo nie jest to nagłośnione.
No.
A jeszcze się kopać po kostkach w tym czasie to bez sensu, no.
To nie jest to fajne, nie jest to fajne.
Wiesz co, ja tak naprawdę, wiesz co, bardzo lubię w tej grupie, nazwijmy to, że oczywiście wszyscy są konkurencją, ale to wystarczy jeden telefon do Rafała, mówię, Gawina, mówię, słuchaj, sytuacja wygląda tak i tak. Do Radka Wiśniewskiego sytuacja wygląda tak i tak. Oni doskonale rozumieją, na czym polega problem, mi pomagają. Jeden, drugi. Wiem, że jak oni zadzwonią do mnie w drugą stronę, to tak samo. Gdzieś tam w pomaganie sobie, oczywiście jesteśmy konkurencją, ale tak naprawdę gramy
Do jednej bramki, można powiedzieć.
No może aż tak to nie, ale na tych samych mistrzostwach jesteśmy.
Może tak jest, o.
No. Ja w ogóle nie mam pojęcia o piłce, no dlatego może jakiegoś babola strzeliłem, ale no.
To znaczy, wiesz, to tak jak jest drużynowy żużel.
No.
Każdy <clears throat> zbiera punkty dla siebie, ale jednocześnie są to zawody drużynowe i każdy na całą drużynę pracuje.
Mhm. Tak. O tym nie pomyślałem, ale bardzo mi się podoba ta metafora.
Prawda?
Tak, to jest super.
No, tak sobie też pomyślałam, że to tak ma być.
Dobrze, wracając od żużla, przechodząc do twojej poezji, powiedz w dwóch, trzech słowach, o czym to jest.
Ona ma trzy części. Jedną bardzo seksowną, można powiedzieć, gdzie chciałam trochę wyciągnąć kobietę na zewnątrz, bo to jest pierwszy raz w moich książkach, gdzie jest dział poświęcony kobiecie, jej potrzebom, jej uniesieniom, jej potrzebie bycia kochaną w każdy możliwy sposób.
Mhm.
Chciałam tę kobietę pocieszyć, bo jest bita, bo jest sponiewierana przez rodzinę czy przez męża, to raz.
Mhm.
Chciałam, i to są wszystko jakby raporty, gdzie wyczytałam,
Właśnie zasłyszane albo... Mhm.
ale też wyczytane.
Mhm.
To nie będzie czasu, żeby przeczytać taki wiersz krótki chyba. Ale najtragiczniejsza jest ostatnia część pod tytułem Nie, gdzie piszę na przykład o bardzo porządnym szefie banku, po prostu duszy towarzystwa, ukochanym synu, mężu i kochanku, ojcu, który zostaje w domu z chorym 6-miesięcznym dzieckiem, bo żona ma dyżur w szpitalu i ma mu dać lekarstwo i zmierzyć gorączkę.
Mhm.
I zaczyna go denerwować, to z akt już znam, kaszel i płacz tego dziecka i coś.
Mhm.
I on to dziecko roztrzaskuje o ścianę. I krew jest nawet na smoczku, mówiąc krótko.
Mhm. Mhm.
I na dole z raportu jest taki podpis dramatyczny. Brak jakichkolwiek śladów walki. To tak jak przy morderstwie ktoś się broni, a tutaj piszą o 6-miesięcznym dziecku, że brak jakichkolwiek śladów.
Mhm. Tak, tak.
Ja to też opisuję.
Mhm.
Oczywiście w jakiś poetycki sposób, <clears throat> pisząc, że nie ma takiego człowieka na świecie, który to zrozumie.
Mhm.
Wyobraźnia też jest na przegranej pozycji i niżej podpisana też, bo nie wiadomo, jak to nazwać.
Mhm. Tak, to są... Właśnie nie uciekasz od trudnych tematów, prawda? To jest...
Wiesz, nie uciekam, bo
Bo one są wokół, prawda? To jest
to raz, a drugie trzeba Powyciągać historię ludzi, którzy przez jakiś przypadek nagle wypadli z obiegu. Wypadli po prostu, tak jak opowiadałam, z różnych powodów, a byli inni. I trzeba też o tym pamiętać, jacy byli, bo zrobili dużo fajnych rzeczy i to tak samo jak z pięknem, słuchaj. Piękno najłatwiej znaleźć, jak je widać. Ale trzeba się pochylić i poszukać tego piękna w czymś, co pozornie jest brzydkie. To jest dopiero, to jest tak z nosem przy ziemi iść i patrzeć na to, co trzeba.
Tak, bo my, nie chcę robić jakichś tam porównań, ale typu, wiesz, w błocie coś małego, nie wiem, wybijająca się roślina może być bardziej przejmująca niż cały las jakiś tam.
Tak jest. To prawda.
Chyba to wytnę, bo to zbyt tego.
Ale to prawda.
Ale coś w tym stylu, wiesz co, że no, ja uwielbiam ruiny, ale takie ruiny właśnie za, wiesz, z butelkami gdzieś takie, wiesz, przepraszam, obszczane, no może przesadzam, ale i gdzieś tam ten kawałek jakiś, albo czysta nagle cegła, albo coś takie, wiesz, bam, wali.
Ja też. No, no. No. Tak, tak jest. Tak jest, że ci coś tam...
No, tak, tak, to jest,
Słuchaj, a nawet w takiej ruinie, gdzie obszczanej nagle patrzysz, a nie ma ziemi.
no.
Nie ma... Jest z pomiędzy kostek cały pęk stokrotek ci. Jakim prawem on w ogóle tam...
Albo, wiesz, albo coś do spożycia, czyli wiesz, tak, jakiś, nie wiem, szczypiorek, coś, co jest twarde, tak, no, no, no.
Albo tak. Świeże, świeże i co właściwie można by zjeść.
Ludzie, chodźcie na spacery po ruinach.
Tak jest, tak jest, tak jest.
<laughs> Tylko bezpiecznie, bezpiecznie. Mirko, tak dzisiaj na szybciutko, ale chciałbym, teraz ci podziękuję, ale chciałbym, żebyś jeszcze na zakończenie przeczytała przynajmniej z dwa wiersze, dobrze? Z swojej najnowszej książki.
A przeczytam właśnie wiersz dla mojego taty Kajetana Czyża, nieżyjącego już, na Księżyc. Lipiec 1969. To go rozszalało. Tata miał za sobą przeróżne odpały, ale po tej nocy, kiedy ci ludzie wylądowali na Księżycu, zobaczyłam w nim amerykańskiego kosmonautę, który dotknął nowej ziemi. Pamiętam jego twarz pełną błyskawic i takie dziwne oczy, już z innej planety. Jedziemy do babci, powiedział, zaraz wyciągnę z piwnicy rowery. Załóż spodnie, zapakuj dużo wody i jakieś chlebki. Cały dzień nam to zajmie, ale dojedziemy. Kilkunastoletnie dziecko z wyraźną nadwagą nie było przygotowane ani na takiego ojca, ani na 100-kilometrową podróż rowerem. Zaprosił mnie w ten kosmos, nie pytając, czy chce. Jechałam za nim z bólem i strachem, że nie dam rady, zawisnę gdzieś w próżni i umrę tam z wyczerpania i wstydu. Dojechaliśmy późnym wieczorem. Mama obiła tacie twarz, a babcia nalała do miski zimnej wody ze studni. Wsadziłam do niej swój odparzony tyłek. Szczęśliwa. Przecież byliśmy drugą ekipą, która zaliczyła księżyc.
I wiersz <clears throat> końcowy, ostatni. Nie doniesiesz. Piszę ten wiersz codziennie. On się krztusi, zaczyna zwracać i nic po nim nie zostaje. Słowo człowiek nie chce się zatrzymać w wersach, pani poetko. A ja chcę być wierszem o dobrym sercu. Skąd to obrzydzenie i ból w każdym słowie? Dlaczego ociekam krwią i jestem pełen nienawiści? Chcę być czuły i odważny, a ty wypełniasz mnie okaleczonymi psami, zgwałconymi dziećmi i ludźmi zakopanymi w płytkich grobach. Mówiłaś, że będę twoim kolejnym dzieckiem, że czekasz, że już kochasz, a we mnie tylko banda skurwysynów, zakatowanych kobiet, zatrutych rzek i zgliszcza po podpalonych domach. Nie chcę być twoim wierszem. Przerwij mnie i usuń ten uszkodzony płód. Wywieź na wysypisko, albo lepiej spal.